Sprawdzamy, co my tu mamy na święta. O, jest hit. Znicz w kształcie choineczki. Zawsze tanio. 40 zł. O, taki duży możemy jeszcze, o taki mniejszy, proszę bardzo. Ten jest tańszy oczywiście. Z wkładem. Pani się rozgląda za zniczami w kształcie choinki.
Tak.
Kanał 96 sto i tak chcieliśmy zapytać, czy to jest ciekawy, ciekawy produkt, bo nas też to zainteresowało.
No tak pomyślałam o bliskich, których nie będzie z nami podczas świąt, że chociaż taka mała symboliczna rzecz na ten dzień dla nich.
Sezon świąteczny zaczyna nam się chyba coraz wcześniej w sklepach.
Stanowczo za wcześnie, stanowczo za wcześnie. Głupie nakręcanie po prostu zakupów. Taki no, pęd reklamowy, tyle.
Ludzie co roku wiedząc, że już na ten koniec tego sezonu świątecznego, że już tych artykułów nie ma, to już dużo osób zaopatruje się wcześniej.
Coraz wcześniej się pojawiają te dekoracje.
Tak, i powiem szczerze, że to nie jest zbyt fajne. Myślę, że tak koło 6 grudnia by było jak najbardziej odpowiedni moment. A tak to, no ale to wiadomo, marketing, tak?
To prawda. Ale wybrała pani, rozumiem, że już zainspirowała się pani jednak dekoracjami.
Tak. Tak. Tak, bo później to, że tak powiem, znika i już później nie ma niestety.
Ten sezon świąteczny tak jest najbardziej taki przez klientów wyczekiwany, bo to magia i w ogóle cały ten urok tych świąt, one trwają trochę dłużej.
Robi pani świąteczne zakupy, to tak wcześnie?
Czy wcześniej trafiam na okazję i korzystam z okazji? Bo ten rodzaj jest przeceniony po 12,50, więc chętnie z tego skorzystam.
Nasze skrzaty po prostu mają branie co roku i co roku i co roku i co roku. Zresztą, tak jak widać, są powystawiane wszędzie, z każdej strony.
Jeżeli chodzi o prezenty świąteczne, już je pani wybiera i kupuje?
Jeszcze nie, jeszcze nie jestem finansowo przygotowana, ale mam już zaprojektowane i zaplanowane, co komu kupić, ale nie w tej chwili jeszcze.
Gęś jest nowość w tym roku i też się sprzedaje. A myszki już w tamtym roku były, zawitały i też się sprzedawały.
Ale myszki bardziej urokliwe niż te skrzaty, według mnie przynajmniej.
No bo mają tam więcej tych ozdóbek, takich pierdółek, no nie, tak ładnie są wykonane, ładnie uszyte, także no bardzo fajne. U nas się sprzedają. No i światełka, drzewka też mają branie.
Widzę, że pani rozgląda się za świątecznymi pamiątkami. To już ten czas, czy na kupowanie prezentów?
To przy okazji, bo zamówiłam książkę i tylko zerkam przy okazji.
A, rozumiem. A prezenty już wybrane, czy...
Nie, Jeszcze trochę za wcześnie.
Wystawiamy co roku gdzieś tam w październiku święta, to już powoli są oglądane i już są kupowane, bo a nie kupiłem w tamtym roku, bo nie było już tego, tego zabrakło, tak, a są bardzo ładne.
Pani wybrała choineczkę, widzimy.
Tak, no patrzę na choineczkę, tutaj jest bieżnik trochę świąteczny. No i tak powolutku, powolutku, bo ostatnie dni to są na żywność, na jakieś tam coś pojeść, coś kupić.
No to prawda.
Święta długie.
No w tym roku wyjątkowo, nie?
Czterodniowe w tym roku, to są czterodniowe, no. Przecież to trzeba się naprawdę przygotować. Albo drzwi zamknąć, nie ma nikogo, kartkę napisać, nie ma nikogo w domu.
Pani tutaj zerka okiem na dekoracje świąteczne. To już jest odpowiedni moment, żeby te dekoracje wybierać?
Nie, nie, jeszcze nie, nie, ja jeszcze nie.
Co roku sobie mówimy, że nic nie kupimy, ale jak to się mówi, coś trzeba wziąć. <laughs>